Wiatr, który wdarł się do luksusowej warszawskiej restauracji Szafirowa Komnata, niósł ze sobą zapach deszczu i miejskiego kurzu, mieszając go z wonią drogich perfum i wykwintnych potraw. Przez chwilę zakłócił idealnie wyprasowane obrusy i wprawił w drżenie kryształowe kieliszki. Jednak nikt z gości, pogrążonych w cichych rozmowach i brzęku sztućców, nie zwrócił na to uwagi. Nikt, z wyjątkiem siedzącego w najdalszym, dyskretnym rogu mężczyzny, którego obecność zdawała się wypełniać całą przestrzeń niewidzialną siłą. Szejk Khalid bin Rashid Al Maktoum, potentat naftowy z Dubaju, którego majątek przewyższał budżety małych państw, patrzył na zalaną deszczem ulicę zza pancernej szyby limuzyny, która teraz stała pusta przy krawężniku. Jego oczy, ciemne i nieprzeniknione jak pustynna noc, nie widziały jednak ani luksusu wokół, ani panoramy miasta. Były puste. To właśnie w tej chwili, gdy cisza w jego głowie była głośniejsza niż gwar restauracji, do jego stolika podeszła młoda dziewczyna. Nie była kelnerką. Jej strój był zbyt prosty, niemal znoszony. Wyblakłe dżinsy i cienki, szary sweterek. Miała w dłoniach mały, sfatygowany bukiecik fiołków. Ignorując lodowate spojrzenie ochroniarza szejka, stanęła przy stoliku i z trudem przełknęła ślinę. Jej głos był ledwie słyszalnym szeptem, drżącym z nerwów i zimna. „Przepraszam, panie”, zaczęła, patrząc na swoje zniszczone buty. Wtedy właśnie dostrzegła ją kelnerka, starsza kobieta, o zmęczonej, ale dobrej twarzy. Podeszła szybkim krokiem, gotowa przegonić intruza. „Zosiu, co ty tu robisz? Mówiłam ci, żebyś nie przeszkadzała gościom.” Dziewczyna, Zosia, podniosła wzrok, a jej oczy wielkie i pełne dziwnej, przejmującej mieszanki strachu i determinacji spotkały się ze spojrzeniem szejka. Nie prosiła o pieniądze. Jej prośba była tak absurdalna, tak nie na miejscu w tym świecie blichtru, że na chwilę zamarło wszystko. „Ja tylko chciałam poprosić panią”, zwróciła się do kelnerki, ale jej wzrok wciąż spoczywał na Khalidzie. „Czy mogłabym zaśpiewać jedną piosenkę? Tylko jedną. Dla mamy.” Khalid bin Rashid Al Maktoum żył w świecie, w którym cisza była najdroższym towarem. Cisza od próśb, od fałszywych uśmiechów, od niekończących się negocjacji, które brzmiały tak samo w Dubaju, Londynie i Warszawie. Jego apartament na ostatnim piętrze szklanego wieżowca był fortecą ze złota i marmuru, zaprojektowaną tak, by tłumić odgłosy miasta i ludzkich spraw. Każdy przedmiot w jego otoczeniu był starannie wyselekcjonowany, Od jedwabnych dywanów, w których tonęły stopy, po dzieła sztuki warte miliony, które zdobiły ściany, a na które rzadko patrzył. Przywykł do tego, że świat uginał się pod jego wolą. Drzwi otwierały się, zanim zdążył do nich podejść. Telefony milkły na jedno jego skinienie, a ludzie, nawet ci najpotężniejsi, zmieniali swoje plany, by dostosować się do jego harmonogramu. Był jak Bóg w swoim małym, starannie skonstruowanym Olimpie, ale Bogiem samotnym i znudzonym. Pamiętał jeszcze czasy, gdy jako młody chłopak biegał boso po gorącym piasku pustyni, a śmiech jego brata był najpiękniejszą muzyką. Pamiętał zapach kawy parzonej przez matkę o świcie i opowieści ojca o gwiazdach, które były przewodnikami dla karawan. Te wspomnienia były jednak jak odległe, wyblakłe fotografie, schowane głęboko pod warstwami luksusu, cynizmu i nieufności, które narosły przez lata. Teraz jego dni wypełniały liczby na giełdowych ekranach, analizy rynkowe i spotkania z ludźmi, którzy w jego oczach widzieli tylko chodzący banknot. Kobiety, które pojawiały się u jego boku, były piękne i doskonale wytrenowane w sztuce konwersacji o niczym. Ich śmiech był melodyjny, ale pusty, jak dźwięk kryształowego kieliszka uderzonego widelcem. Wieczorami, gdy zostawał sam w swoim sterylnym apartamencie otoczony panoramą miasta, które zdawało się leżeć u jego stóp, czuł dojmującą pustkę. Mógł kupić wszystko, co materialne, ale nie potrafił kupić jednego autentycznego uczucia, jednego szczerego spojrzenia, które nie byłoby skażone chciwością. Dlatego podróżował. Uciekał od swojego imperium, mając nadzieję, że w innym miejscu, w innym kraju odnajdzie coś, co zagubił. Warszawa była tylko kolejnym przystankiem, kolejnym luksusowym hotelem i kolejną restauracją z gwiazdkami Michelin. Siedząc w szafirowej komnacie, czuł to samo znużenie, co zawsze. Jedzenie było wyśmienite, wino bezcenne, obsługa niewidzialna i perfekcyjna. A jednak wszystko to było pozbawione smaku. Było tylko tłem dla jego wewnętrznej ciszy. Kiedy zobaczył tę dziewczynę, coś w jego zamrożonym świecie drgnęło. Jej strach był prawdziwy. Jej zniszczone ubranie było prawdziwe. Jej desperacja w oczach była czymś, czego nie dało się kupić ani podrobić. I ta absurdalna prośba o piosenkę to było jak kamyk rzucony w idealnie gładką taflę jeziora. Po raz pierwszy od lat poczuł ukłucie ciekawości, coś innego niż chłód kalkulacji. Chciał zobaczyć, co się stanie. Dlatego, gdy kelnerka próbowała delikatnie, ale stanowczo wyprowadzić dziewczynę, uniósł dłoń. Jego gest był subtelny, niemal niezauważalny, ale dla jego otoczenia był rozkazem. Ochroniarz zastygł w bezruchu. Kelnerka cofnęła się o krok, zaskoczona.
Khalid spojrzał na dziewczynę, a jego głos, niski i opanowany, był pierwszym dźwiękiem, który przerwał napięcie. Niech zaśpiewa. Zosia miała dziewiętnaście lat, ale jej oczy nosiły w sobie ciężar znacznie starszej duszy. Nie była dzieckiem ulicy w dosłownym tego słowa znaczeniu, ale jej życie było utkane z ciągłej walki o przetrwanie, o każdy kolejny dzień. Mieszkała z chorą matką, Anną, w małym wynajmowanym pokoiku na poddaszu starej kamienicy na Pradze, gdzie przez nieszczelne okna wdzierał się wiatr, a zimą na ścianach osadzał się szron. Jej światem nie były luksusowe restauracje, ale bar mleczny, w którym zmywała naczynia do późnej nocy, a zapach taniego oleju i kapusty przesiąkał jej ubrania i włosy. Każdy zarobiony grosz odkładała na leki dla matki i na czynsz, który zawsze wydawał się rosnąć szybciej niż jej skromna pensja. Anna, niegdyś pełna życia kobieta o głosie jak dzwon, teraz gasła z dnia na dzień, wyniszczona przez chorobę, która powoli odbierała jej siły i pamięć. Czasem, w lepszych chwilach leżąc w łóżku, prosiła Zosię, by jej zaśpiewała. Zaśpiewaj mi naszą kołysankę, córeczko, tę, którą śpiewała mi twoja babcia. I Zosia śpiewała. Jej głos, cichy i nieśmiały w codziennym życiu, w tych chwilach nabierał niezwykłej mocy i czystości. Był to jedyny skarb, jaki posiadała, jedyne dziedzictwo przekazane jej przez matkę. To była ich więź, ich sekretny język, nić łącząca je z przeszłością i dająca nadzieję w teraźniejszości. Dzisiejszy dzień był jednak inny. Były urodziny Anny. Zosia chciała jej podarować coś wyjątkowego, coś więcej niż tylko bukiecik fiołków kupiony za ostatnie drobne. Chciała jej dać wspomnienie. Wiedziała, że matka, zanim zachorowała, marzyłaby choć raz zjeść kolację w szafirowej komnacie, miejscu, które znała tylko z opowieści i kolorowych magazynów. To było marzenie tak odległe i nierealne jak lot na księżyc. Ale Zosia w akcie desperackiej miłości postanowiła zanieść tam kawałek ich świata. Chciała zaśpiewać jej piosenkę w miejscu jej marzeń, wierząc naiwnie, że ten gest, ta melodia poniesie się przez miasto i dotrze do serca matki. Kiedy weszła do restauracji, uderzył ją luksus tak obezwładniający, że niemal się cofnęła. Czuła na sobie spojrzenia ludzi, którzy oceniali jej znoszone ubranie, jej tanie buty, jej niepasującą do tego miejsca obecność. Czuła się jak brudna plama na nieskazitelnym obrazie. Ale myśl o matce, o jej bladym uśmiechu i słabnącym oddechu pchała ją do przodu. Wybrała stolik najbogatszego, najbardziej wpływowo wyglądającego człowieka, bo w jej naiwnym rozumieniu świata tylko ktoś tak potężny mógł pozwolić na takie złamanie zasad. Jego zgoda była dla niej szokiem.
Gdy kelnerka cofnęła się, a w restauracji zapadła wyczekująca cisza, Zosia poczuła, że drżą jej kolana. Wszystkie oczy były zwrócone na nią. Spojrzenia pełne były mieszaniny pogardy, litości i rozbawienia. Zamknęła oczy, by ich nie widzieć. Wzięła głęboki oddech i przywołała w myślach obraz matki, jej ciepłe dłonie, jej oczy pełne miłości. I wtedy zaczęła śpiewać. To była stara, zapomniana kołysanka, prosta melodia ludowa o utraconej miłości i tęsknocie za domem. Nie było w niej skomplikowanych fraz ani wirtuozerskich popisów. Była tylko czysta, destylowana emocja. Głos Zosi, początkowo drżący i niepewny, z każdą kolejną nutą nabierał siły i głębi. Wypełnił luksusową salę, wznosząc się ponad brzęk sztućców i ciche szepty. W tej piosence nie było prośby o litość, była godność. Był ból straty, ale też siła miłości, która przetrwa wszystko. Słowa opowiadały o gwieździe, która spadła z nieba i zamieszkała w sercu matki, by świecić dla swojego dziecka nawet po zmroku. Dla gości restauracji była to tylko chwila dziwnej, niezręcznej rozrywki. Niektórzy kręcili głowami z zażenowaniem, inni patrzyli z leniwą ciekawością. Ale dla Chalida ta piosenka była jak uderzenie pioruna. Melodia prosta i archaiczna była mu dziwnie znajoma. To była ta sama kołysanka, którą jego własna matka śpiewała mu i jego starszemu bratu, Rashidowi, w namiocie na pustyni, zanim wieże ze szkła i stali zastąpiły piasek. Rashid, jego ukochany brat, o którym nie rozmawiał z nikim od dwudziestu lat. Zginął w wypadku samochodowym, prowadząc sportowe auto, które Khalid kupił mu na osiemnaste urodziny. W jednej chwili śmiech i braterska rywalizacja zamieniły się w ogłuszającą ciszę i poczucie winy, które Khalid nosił w sobie jak ukrytą ranę. Zawsze obwiniał siebie, swoje pieniądze, ten przeklęty, zbyt szybki samochód. Po śmierci brata zamknął się w sobie, odciął od wspomnień, budując wokół siebie mur z luksusu i władzy. A teraz ta biedna, obdarta dziewczyna, śpiewając dla swojej matki, zburzyła ten mur w kilka minut. Nuty kołysanki były jak klucze, które otworzyły dawno zapieczętowane drzwi w jego pamięci. Nagle zobaczył wszystko z oślepiającą wyrazistością. Uśmiech brata, ciepło dłoni matki, poczucie bezpieczeństwa w jej ramionach i poczuł ból. Prawdziwy, fizyczny ból straty, który przez lata tłumił pracą i rozrywką. Kiedy Zosia skończyła śpiewać, w restauracji panowała absolutna cisza. Otworzyła oczy i zobaczyła, że mężczyzna, ten potężny szejk, płakał. Nie były to łzy sentymentalnego wzruszenia. Z jego oczu płynęły ciche, ciężkie łzy, które rzeźbiły ścieżki na jego surowej twarzy. Nie próbował ich ukryć. Po prostu siedział nieruchomo, a jego świat rozpadał się na kawałki.
Zosia stała jak sparaliżowana, nie rozumiejąc, co się stało. Kelnerka, widząc łzy milionera, była w jeszcze większym szoku. Khalid podniósł na nią wzrok, a w jego oczach nie było już chłodu, tylko bezbrzeżny, ludzki smutek. Wyjął z kieszeni jedwabną chusteczkę i otarł twarz. Jego głos był teraz inny, złamany. Kim jesteś? Zapytał, a to proste pytanie nie dotyczyło jej imienia, ale historii, którą nosiła w swoim głosie. Zosia, onieśmielona i zdezorientowana reakcją szejka, opowiedziała mu swoją historię. Mówiła cicho, bez użalania się nad sobą, przedstawiając fakty ze spokojną rezygnacją, która była bardziej poruszająca niż jakikolwiek krzyk. Opowiedziała o chorobie matki, o jej gasnącej pamięci, o pracy w barze mlecznym i o marzeniu, które chciała spełnić w dniu jej urodzin. Mówiła o kołysance jako o ostatniej nici, która łączyła jej matkę z przeszłością, z jej własną matką, która śpiewała ją nad jej kołyską. To była piosenka o nieprzerwanej linii miłości, przekazywanej z pokolenia na pokolenie, jedyne prawdziwe bogactwo, jakie posiadały. Khalid słuchał w milczeniu, a każde jej słowo było jak kropla deszczu na wyschniętą ziemię jego serca. Widział w jej opowieści echo własnej straty. On, który mógł kupić najlepszych lekarzy na świecie, nie mógł cofnąć czasu. On, który posiadał pałace, nie miał prawdziwego domu, do którego mógłby wracać. Jej ubóstwo materialne stało w jaskrawym kontraście z bogactwem uczuć, które w sobie nosiła. Jego bogactwo było tylko pustą skorupą. Gdy skończyła, wstał i podszedł do niej. Położył dłoń na jej ramieniu, a jego dotyk był delikatny, niemal ojcowski. Chciałbym poznać twoją matkę, powiedział cicho. Zanim Zosia zdążyła zaprotestować, już wydawał polecenia swojemu asystentowi. Następne godziny potoczyły się jak we śnie. Zamiast wracać do zimnego pokoiku na Pradze, Zosia jechała najdroższą limuzyną, jaką widziała w życiu. Zatrzymali się w najlepszej prywatnej klinice w mieście, gdzie czekał już zespół lekarzy. Khalid zorganizował wszystko jednym telefonem, omijając wszelkie kolejki i procedury. Anna została przeniesiona do luksusowego, prywatnego pokoju z widokiem na ogród, otoczona opieką, o jakiej Zosia nie śmiała nawet marzyć. Szejk siedział z Zosią na korytarzu, czekając na wyniki badań. Nie rozmawiali wiele. Słowa nie były potrzebne. Khalid po raz pierwszy od lat nie czuł potrzeby kontrolowania sytuacji, imponowania czy negocjowania. Po prostu był. Obserwował tę młodą dziewczynę, jej twarz pełną niepokoju, ale i nadziei. Zrozumiał, że siła nie leży w pieniądzach, ale w zdolności do odczuwania, w poświęceniu dla drugiej osoby.
W jej cichej determinacji zobaczył odbicie miłości swojej własnej matki i poczuł ukłucie wstydu za lata, które spędził, uciekając od jej pamięci. Diagnoza lekarzy była brutalna, ale dawała cień nadziei. Choroba Anny była w zaawansowanym stadium, ale istniała eksperymentalna terapia dostępna tylko w jednej klinice w Szwajcarii. Terapia była astronomicznie droga i nie dawała gwarancji sukcesu. Dla Zosi była to informacja równie niedostępna jak podróż na Marsa, ale dla Khalida była to tylko kwestia jednego przelewu. Bez wahania zdecydował o sfinansowaniu całego leczenia i transportu. Zosia patrzyła na niego z niedowierzaniem, próbując znaleźć słowa, by podziękować, ale żadne nie wydawały się odpowiednie. Dlaczego pan to robi? Zapytała w końcu szeptem. Khalid spojrzał na nią, a w jego oczach pojawił się cień dawnego bólu. Bo twój głos przypomniał mi o czymś, co dawno temu zgubiłem. O tym, że największym długiem, jaki mamy, jest dług wobec tych, którzy nas kochali. Przez kolejne tygodnie Khalid stał się cichym aniołem stróżem Zosi i jej matki. Zorganizował ich podróż do Szwajcarii, zapewniając im komfort, o jakim nigdy nie marzyły. Odwiedzał Annę w klinice, siadając przy jej łóżku. Czasami kobieta w przebłyskach świadomości myliła go z jego bratem Rashidem, uśmiechając się do niego słabo. Khalid nie poprawiał jej. Te chwile były dla niego bolesne i uzdrawiające zarazem. W rozmowach z Zosią powoli się otwierał. Opowiedział jej o swoim bracie, o wypadku, o poczuciu winy, które zatruło mu życie. Zosia słuchała go z tą samą empatią, z jaką on wysłuchał jej historii. Nie oceniała, nie pocieszała tanimi słowami. Po prostu była, a jej obecność była dla niego balsamem. Zaczynał dostrzegać świat jej oczami. Drobne rzeczy, na które nigdy nie zwracał uwagi, nabierały znaczenia. Smak prostej zupy, ciepło słońca na twarzy, uśmiech pielęgniarki. Luksus, który go otaczał, zaczął mu ciążyć. Wydawał mu się wulgarny i niepotrzebny. Pewnego popołudnia, gdy siedzieli razem w szpitalnym ogrodzie, Zosia zauważyła, że przestał nosić swój wysadzany diamentami zegarek. Kiedy zapytała go o to, uśmiechnął się po raz pierwszy od dawna prawdziwym, niewymuszonym uśmiechem. Zdałem sobie sprawę, że próbowałem kupić czas, a tak naprawdę jedyne, co się liczy, to chwile, a chwil nie da się zmierzyć. Jego przemiana była subtelna, ale głęboka. Mniej mówił, a więcej słuchał. Jego gesty stały się łagodniejsze, a w jego oczach pojawiło się ciepło. Ludzie z jego otoczenia, asystenci i ochroniarze, patrzyli na niego ze zdumieniem, nie rozpoznając w tym cichym, zamyślonym mężczyźnie bezwzględnego biznesmena, którym był jeszcze kilka tygodni temu. Kulminacja nastąpiła pewnego wieczoru, gdy stan Anny gwałtownie się pogorszył. Lekarze przygotowywali Zosię na najgorsze.
Siedzieli we trójkę w jej pokoju, Zosia, Khalid i pogrążona w półśnie Anna. Panowała cisza, przerywana jedynie miarowym pikaniem aparatury medycznej. Zosia trzymała matkę za rękę, a jej twarz była maską bólu. W pewnym momencie Anna otworzyła oczy. Jej spojrzenie było niezwykle klarowne, jakby mgła choroby na chwilę opadła. Popatrzyła na córkę, a potem na Khalida. Uśmiechnęła się słabo. Zaśpiewajcie. Razem, wyszeptała ledwo słyszalnie. Zosia spojrzała na Khalida, a w jej oczach malowało się pytanie. On bez słowa skinął głową. Zaczęła śpiewać ich kołysankę. Jej głos drżał od powstrzymywanych łez. Po kilku taktach Khalid dołączył do niej. Jego głos, niski i niepewny, splótł się z jej sopranem. Śpiewał w swoim ojczystym języku te same słowa, które pamiętał z dzieciństwa, podczas gdy ona śpiewała po polsku. Dwie wersje tej samej prastarej melodii, dwa języki, dwie historie straty i miłości połączyły się w jedną, tworząc harmonię tak piękną i bolesną, że zdawało się, iż czas się zatrzymał. Śpiewali dla Anny, ale też dla siebie. Śpiewali dla utraconego brata i dla gasnącej matki. W tej piosence zawarli cały swój ból, całą swoją tęsknotę i całą swoją miłość. Gdy ucichła ostatnia nuta, aparatura monitorująca pracę serca Anny wydała z siebie długi, ciągły dźwięk. Odeszła spokojnie, z uśmiechem na ustach, otoczona muzyką, która była ścieżką dźwiękową jej życia. Zosia zaniosła się płaczem, a Khalid, zamiast uciekać od bólu jak zawsze, objął ją i pozwolił jej płakać w swoich ramionach, samemu czując, jak łzy na nowo płyną po jego policzkach. To nie były już łzy winy, ale łzy oczyszczenia. W tej chwili, w obliczu śmierci, zrozumiał, że prawdziwe bogactwo to nie to, co się posiada, ale to, co można dać drugiemu człowiekowi. A najcenniejszym darem jest współodczuwanie w cierpieniu. Prawda, która wyszła na jaw w tej małej, szpitalnej sali, była prosta. Miłość i strata są uniwersalnym językiem, który przekracza granice kultur, majątków i języków. Po pogrzebie Anny, który Khalid zorganizował z cichą i pełną szacunku troską, między nim a Zosią zapadła dziwna cisza. Cel, który ich połączył, zniknął. Zostali sami ze swoimi uczuciami i niepewnością, co dalej. Świat Khalida zaczął się o niego upominać. Telefony z Dubaju dzwoniły bez przerwy, asystenci przynosili dokumenty wymagające natychmiastowych decyzji, przypominając mu o imperium, które na niego czekało. Dla jego partnerów biznesowych i rodziny jego przedłużający się pobyt w Polsce i zaangażowanie w losy jakiejś biednej dziewczyny były niezrozumiałą fanaberią, chwilowym załamaniem. Naciskali na jego powrót, grożąc konsekwencjami. Khalid czuł, jak stary świat wciąga go z powrotem w swoje tryby. Wróciły dawne nawyki, chłód w głosie, dystans. Zosia widziała tę zmianę i czuła, jak się od niej oddala. Była mu bezgranicznie wdzięczna za wszystko, co zrobił dla jej matki.
Ale nie chciała być jego projektem charytatywnym, kolejnym nabytkiem, który można było kupić. Jej duma i godność nie pozwalały jej przyjąć niczego więcej. Chciała wrócić do swojego życia, znaleźć pracę, stanąć na własnych nogach. Pewnego wieczoru spotkali się w hotelowym lobby. Atmosfera była napięta i nienaturalna. Khalid, ubrany znów w nienaganny, drogi garnitur, wyglądał jak człowiek z innego świata. Podał jej kopertę. To dla ciebie. Wystarczy, żebyś nigdy więcej nie musiała się o nic martwić. Możesz studiować, podróżować, kupić mieszkanie. Wszystko, czego zapragniesz. Zosia spojrzała na kopertę, a potem na niego. W jego oczach zobaczyła ten sam chłód, który widziała w restauracji tamtego pierwszego wieczoru. Poczuła się, jakby ją spoliczkował. Jego gest, który w jego mniemaniu był szczytem hojności, dla niej był dowodem, że niczego nie zrozumiał, że próbował spłacić dług, zamknąć emocjonalną transakcję i wrócić do swojego sterylnego świata. Nie chcę twoich pieniędzy, powiedziała cicho, a jej głos był twardy od zranionych uczuć. Myślałam, myślałam, że to, co się wydarzyło, coś znaczyło. Ale ty po prostu kupujesz sobie spokój sumienia. Nie jestem rzeczą, którą można kupić, szejku. Odwróciła się i odeszła, zostawiając go samego z kopertą pełną pieniędzy, które nagle straciły wszelką wartość. Patrzył za nią, czując, jak pustka, którą na chwilę wypełniła jej obecność, wraca ze zdwojoną siłą. Upadek był bolesny. Zrozumiał, że stojąc na rozdrożu wybrał łatwiejszą, znaną sobie drogę, drogę pieniędzy, a nie serca. I właśnie stracił jedyną osobę, która pokazała mu, że istnieje inna ścieżka. Khalid stał w ciszy hotelowego lobby jeszcze długo po tym, jak Zosia zniknęła za obrotowymi drzwiami. Koperta w jego dłoni wydawała się ciężka i brudna. Po raz pierwszy w życiu jego pieniądze, jego największa broń i tarcza okazały się bezużyteczne. Co więcej, stały się murem, który sam wzniósł między sobą, a jedyną osobą, która dotarła do jego prawdziwego ja. Tej nocy nie spał. Chodził po swoim luksusowym apartamencie, patrząc na migoczące światła miasta, które wydawały się zimne i obce. Głos Zosi, jej oskarżenie odbijało się echem w jego głowie. Nie jestem rzeczą, którą można kupić. Miał rację. Próbował zamknąć ten rozdział tak, jak zamykał każdą transakcję biznesową, przelewem. Ale to nie była transakcja. To było życie. To były uczucia. To była lekcja, której, jak się okazało, wciąż nie odrobił. Następnego dnia miał zaplanowany lot powrotny do Dubaju. Jego asystent potwierdził gotowość prywatnego odrzutowca. Wszystko było przygotowane na jego powrót do dawnego życia. Walizki spakowane, interesy czekały.
Stał przed lustrem, wiążąc krawat, i zobaczył w odbiciu twarz obcego człowieka. Człowieka, którym znowu się stawał. Zimnego, pustego, potężnego. I wtedy podjął decyzję. To była najważniejsza decyzja w jego życiu. Ważniejsza niż jakakolwiek fuzja czy przejęcie. Nie była oparta na kalkulacji, ale na uczuciu, które dopiero uczył się rozpoznawać. Zerwał z szyi krawat i rzucił go na podłogę. Zadzwonił do swojego asystenta. Odwołaj lot. Wszystkie spotkania też. Sprzedaj moje udziały w korporacji naftowej. Asystent po drugiej stronie linii zaniemówił. Ale, panie, to całe pańskie imperium. Zbuduję nowe, odpowiedział Khalid i rozłączył się. Wiedział, gdzie znaleźć Zosię. Poszedł na cmentarz, gdzie pochowana była Anna. Znalazł ją siedzącą na ławce przy skromnym grobie, pokrytym świeżymi fiołkami. Podeszła do niej powoli, bez swojej aury władzy, bez ochroniarzy. Był po prostu mężczyzną. Usiadł obok niej w milczeniu. Masz rację, powiedział w końcu, a jego głos był cichy i szczery. Byłem głupcem. Próbowałem zapłacić za coś, co jest bezcenne. Nie proszę, żebyś mi wybaczyła. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że dzięki tobie i twojej matce zrozumiałem coś ważnego. Nie chcę już kupować świata, chcę go poczuć. Wyjął z kieszeni nie kopertę z pieniędzmi, ale mały, sfatygowany tomik poezji w jego ojczystym języku. To należało do mojego brata. Chciałbym ci to przeczytać pewnego dnia, jeśli pozwolisz. Zosia spojrzała na niego, a w jej oczach, wciąż pełnych smutku, pojawił się błysk zrozumienia. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość. Nie wiedziała, czy potrafią zbudować coś trwałego na gruzach swoich tak różnych światów. Ale wiedziała jedno. Ten gest, ta książka była warta więcej niż wszystkie jego miliony. Była dowodem jego przemiany. Skinęła głową, a na jej ustach pojawił się delikatny, nieśmiały uśmiech. Słońce powoli zachodziło nad Warszawą, malując niebo odcieniami różu i złota. Na cichej cmentarnej ławce siedzieli obok siebie mężczyzna, który miał wszystko, i dziewczyna, która nie miała nic, a jednak dała mu najcenniejszy dar, klucz do jego własnego serca. Ich historia nie była bajką o Kopciuszku. Nie było tu magicznej przemiany ani obietnicy życia w pałacu. Była to opowieść o dwóch duszach, które spotkały się na życiowym zakręcie, by uleczyć nawzajem swoje rany. Khalid nie wrócił do Dubaju. Został w Polsce, sprzedając swoje imperium i inwestując większość majątków w fundację imienia swojego brata i Anny, która miała pomagać młodym, utalentowanym artystom z ubogich rodzin i finansować badania nad chorobami, które zabrały mu najbliższych. Znalazł nowy cel, który nie polegał na pomnażaniu bogactwa, ale na dzieleniu się nim. Zosia poszła na studia muzyczne, rozwijając swój niezwykły talent. Jej głos, który kiedyś niósł tylko ból, teraz opowiadał historię o nadziei, miłości i odkupieniu.
Nigdy nie zapomniała o skromnym pokoiku na Pradze, ale przeszłość nie była już dla niej ciężarem, lecz źródłem siły. Czy zostali razem? Tego historia nie dopowiada. Być może ich drogi w końcu się rozeszły, a może zbudowali wspólne życie, oparte na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Zakończenie tej opowieści nie leży w odpowiedzi na to pytanie. Jej prawdziwy sens kryje się w samej podróży, w przemianie człowieka, który zrozumiał, że najwspanialszych melodii życia nie da się kupić, można je tylko usłyszeć sercem. Bogactwo nie jest w stanie zagłuszyć głosu człowieczeństwa, a godność i dobroć to wartości, które przetrwają każdą burzę. Ich historia przypomina nam, że czasem jeden gest, jedna piosenka, jedno autentyczne spotkanie może zmienić wszystko. Czasem wystarczy się zatrzymać i posłuchać muzyki, którą gra dusza drugiego człowieka. Mamy nadzieję, że ta historia poruszyła wasze serca i skłoniła do refleksji. Każdy z nas nosi w sobie jakąś piosenkę, jakąś opowieść o stracie, miłości lub nadziei. Podzielcie się w komentarzach, co dla was oznacza prawdziwe bogactwo. Jeśli chcecie oglądać więcej takich filmów, które dotykają duszy i zostają w pamięci na długo, zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy, że jesteście z nami.